Kiedy pojawi się nowy odcinek SKIBIDI Toilet siedemdziesiąt jeden? Myślę, że już niedługo. Dzisiaj wam powiem parę słów na ten temat, bo mamy parę domysłów z parę informacji, więc zostawcie lajka i lecimy. Poprawmy kamerę i zaczynamy. Słuchajcie, jak wiecie, zakończył nam się odcinek siedemdziesiąty, który był niezwykle istotnym odcinkiem, jeżeli chodzi o SKIBIDI Toilet. Jest to też jeden z najdłuższych tak naprawdę, jeżeli byśmy go połączyli ze sobą, prawda? Bo aż, jak widzicie, czternaście minut. No i słuchajcie, Boom, pamiętacie tą jego zapowiedź, gdzie on tam mówił, że, że odcinki teraz będą pojawiać się oczywiście częściej, w częstotliwości o wiele większej. Niestety, jak myśleliśmy, że to dotyczy się odcinka już tych partów, części z odcinka siedemdziesiątego, natomiast wbrew pozorom to nie była prawda. No i teraz idzie spekulacja, że właśnie odcinek po odcinku siedemdziesiątym będziemy mieli tak naprawdę już, i to jest w ogóle pierwszy odcinek z sezonu prawdopodobnie, czy nie? Tak, to jest drugi odcinek z sezonu, więc trzeci odcinek będzie już podsumowaniem sezonu, jak widzicie. Tu mieliśmy sezon dwudziesty drugi, który miał czternaście minut, a teraz sam odcinek siedemdziesiąty ma prawie czternaście minut, jak widzicie, więc naprawdę pod względem długości te odcinki są mega długie. Ten siedemdziesiąt part trzy miał ponad sześć minut, więc jest to rekord jak na Booma. Natomiast, moi drodzy, jak, jak pamiętacie, Boom stwierdził, że odcinek już po odcinku siedemdziesiątym, jak on się zakończy, to będziemy mieli częściej te filmy wrzucane przez niego. Natomiast mija nam już siódmy dzień. Ja myślałem, że po prostu siedem dni będziemy sobie czekać na, na nowy odcinek SKIBIDI Toilet, że on będzie się pojawiał co siedem dni. Natomiast jak widzicie, tu już mamy trzynastego lutego wyszedł odcinek. Niestety mija siódmy dzień, nie mamy żadnych przecieków, co oznacza, że prawdopodobnie nie będzie tego odcinka teraz. Natomiast myślę, że już powinniśmy spodziewać się jakiegoś przecieku, bo myślę, że Boom powróci do tego dziesięcio, wiecie, dziesięć dni odstępu na odcinek, więc prawdopodobnie już jutro albo nawet dzisiaj dostaniemy pierwsze przecieki związane z odcinkiem siedemdziesiątym pierwszym, który będzie ostatnim odcinkiem w sezonie, bo sezon zawsze ma trzy odcinki. Więc zobaczymy. Słuchajcie, ja mam nadzieję, że będzie to dziesięć dni i nie będziemy czekać na, na te odcinki znowu tak długo, jak ostatnio czekaliśmy, prawda? Bo to, to, to totalnie mija się z celem i moim zdaniem to jest zdecydowanie za długo, jeżeli te odcinki mają, mają słuchajcie, tak, tak, tak tyle, tyle trwać, mamy tyle czekać, bo to jest totalnie bez sensu.
Swoją drogą, pamiętacie, jak mówiłem, że Ninja Kamera żyje i że jest wielka szansa na to, że on prawdopodobnie przetrwa? I słuchajcie, ja się z tym zgadzam. Wiecie dlaczego? Mianowicie tutaj jest dobra informacja, bo ja to przeoczyłem, ale jest to coś, co chcę wam powiedzieć, mianowicie z tym informacją. Kamera offline. I to nie jest tak, że to wygląda, jakby Ninja Kamera został odłączony, więc, bo ja jak ostatnio nagrywałem filmik, w którym wam o tym mówiłem, że Ninja moim zdaniem żyje i on powróci, i mówiłem o tym, że tam sekretny agent mówił, że ta bitwa, tej bitwy nie przeżyłeś, nie powiedział oficjalnie, że to twój koniec i już ciebie nie będzie, on powiedział tylko, że ta bitwa, ale będą przecież następne, on zapowiedział bitwę z przecież Astro, więc to można było interpretować tak, ale tu jest jeszcze jedna ważna, istotna rzecz, mianowicie kamera offline. To bardzo nam dużo mówi, bo pierwszy raz spotkaliśmy się z czymś takim. Zazwyczaj jak jakaś kamera ginęła, została zniszczona, to był taki, wiecie, ekran ziarnisty, że po prostu zostało, e, sygnał został zniszczony. Tutaj jest kamera offline, tak jakby została ona po prostu tylko wyłączona, więc e, sekretny, więc Ninja Plunger został tylko wyłączony, więc myślę, że powróci. Tym bardziej, że mamy tutaj mm, kamerę detektywa, który prawdopodobnie będzie kimś takim, który kojarzy mi się z jedną z tych nowszych gier, którą wyszły. Pamiętacie tą grę? Kurka, już nie pamiętam, ja ją przeszedłem całą prawdopodobnie. Była to gra, gdzie w rytm muzyki się walczyło. Jest to jedna z nowszych gier, chyba rok temu wyszła, tak niezapowiedzianie. I też był tam taki robot detektyw, tak, taki sam sposób. E, więc wydaje się, że myślę, że to jest z sobą połączone, ten detektyw i ta kamera offline, bo jak pamiętacie, jedna kamera została zniszczona, to o, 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 ekran był taki ziarnisty i, e, i tak to wyglądało. Tutaj mamy kamera offline, co oznacza, że mm, plunger został wyłączony, a nie zniszczony. Także on wróci. Myślę, że wróci. Przejdźmy do tego, co uwielbiacie, czyli po prostu wasze teorie. Ja myślę, że Skibidi Toilet wysadzą tę bazę czymś mocnym, uszkodzi jeszcze Tytanów, bo Tytani są na dachu, a G-Man i tak te ważne Skibidi Toilet ewakuują się. Wiecie co? No tutaj właśnie chcę na, nakręcić film odnośnie G-Mana, ponieważ uważam, że on ma kilka opcji. Może uciec, może mieć, być liderem teraz, szefem, bo nie ma naukowca, może być szefem zwykłych Skibidi Toilet, albo może być podwładnym w, w astrotoaletach. Zobaczymy.
Bo nie sądzę, żeby w tej serii akurat Skibidi Toalety od G-Mana były razem z kamerami. Wątpię, że, że to na tej samej zasadzie będzie. Raczej składam się ku temu, że to G-Man będzie liderem swojej własnej drużyny Skibidi. Tak mi się wydaje, że będzie ta frakcja, która na razie będzie w ukryciu, będzie się przygotowywać na ujawnienie się wtedy, kiedy jedna ze stron będzie miała gorzej. E, zakochany to detektyw, bo wystaje z jego kurtki zdjęcie. Zaraz sprawdzimy, czy tak rzeczywiście jest. E, czy wystaje tam jakieś zdjęcie z jego kurtki? Czy tu wystaje jakieś zdjęcie? Szczerze mówiąc, ciężko cokolwiek tutaj zobaczyć. E, nie widzę tu, żeby wystawało zdjęcia. Lucky Cameraman. E, być może, może to być taka szansa, że to jest, słuchajcie, Lucky. Tylko Lucky miał taki inny krawat niż ten. Tu w ogóle słabo to widać, więc ciężko, ciężko powiedzieć. Chyba że zrobił się na takiego eleganckiego, żeby dostosować się do T V Woman. Być może, może tak być, no. Brod, mam teorię, bo jak Tytani w siedemdziesiąt part trzy złapali naukowca, to było jasno, a w part jeden było ciemno. A nie minęło dużo czasu, tylko jakieś z pięć do dziesięciu minut. E, to znaczy mogło minąć więcej czasu. To nie jest tak, że czas, który mm, na przykład odcinek trwa pięć minut, to że w tym, w tej serii minęło pięć minut. To mogło być troszkę inaczej, więc tu bym nie brał pod uwagę, jeżeli myślisz, że, że na przykład e, ten odcinek, który ma pięć minut, że trwało to wszystko pięć minut w, w samej tej serii. Być może po prostu zostało to jakoś przedłużone i tak dalej. Moim zdaniem Boom robił to niewie-, wielokrotnie, że na przykład shortsy trwały krótko, a odstępy czasowe między fabułą były dość spore. Ale sekretny mówi to Scientist Toilet. Tak, a sekretny agent mówił to y, naukowca i wygląda już teraz oficjalnie, jak obejrzycie sobie sezon, że oficjalnie to już jest potwierdzone, że sekretny agent współpracował z naukowcem. Wykorzystywał, znał się z nim, prawdopodobnie z czasów badań, jak kierował tą labo- tym laboratorium, tym całym kompleksem, ale potem go zdradził. Myślę, że wykorzystał po prostu go i przekazał mu technologię temu naukowcowi, technologię kamer i tak dalej, więc działa na dwie, dwie front, dwa fronty. Ciekawe, co on chce w ogóle zrobić, nie?